Głuchoniemy to symbol takiej osoby, która jest prawie całkowicie zamknięta na Boga. Czyli ani z Nim nie rozmawia, ani Go nie słyszy. I przyznam się, że przez długi okres czasu, naprawdę wiele lat, ja byłem taką osobą. Taką osobą, która miała jeszcze tylko oczy, ale te oczy po prostu domagały się od Boga dowodu na Jego istnienie. Czyli pokaż mi dowód, a wtedy uwierzę. Natomiast Jezus bardzo jasno pokazuje, jak można odnaleźć wiarę. Jaki jest tak naprawdę najszybszy, najprostszy i najbardziej skuteczny sposób. Zanim go uzdrowił, zanim mógł wejść w nim w rozmowę, w komunikację, w polemikę, to najpierw spojrzał w niebo, czyli wskazał na Boga, a potem spojrzał mu prosto w oczy. Innymi słowy, pokazał, że jeśli chcesz odnaleźć Boga, to musisz patrzeć na mnie. A jeżeli zaczniesz patrzeć na mnie, to ja ciebie uzdrowię. To zaczniesz mnie słyszeć i zaczniesz ze mną rozmawiać. Jeśli chcesz odnaleźć wiarę w Boga, to szukaj Jezusa.